Cześć, dzisiaj materiał o liczeniu kalorii oraz właśnie o tym, czy testosteron wpływa faktycznie na przerost prostaty. Może jeszcze napomnę też o wypadaniu włosów na cyklu. Zacznę od środków, bo tutaj będzie temat trochę krótszy niż o liczeniu kalorii, więc do sedna. Przerost prostaty. Zazwyczaj, znaczy zazwyczaj większość badań, które są aktualnie dostępne, badania medyczne, są, są to dość stare badania, ponieważ wiadomo, trzeba zrobić metaanalizę, dopiero później to jest podawane do, przekazywane do, po prostu do, do szkół medycznych, gdzie dopiero tam jest to przekazywane do, dla osób, które się uczą na, na medycynie i tak dalej. Są to po prostu badania stare, nowe, które są prowadzone, one będą dostępne dopiero za paręnaście lat. Znaczy dostępne, one są dostępne teraz, ale będą po prostu przekazywane w, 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 na uczelniach. Czy faktycznie mm, przyjmowanie testosteronu powoduje przerost prostaty? Dam tylko tyle do myślenia. Zobacz. E, mówię zobacz do jednej osoby, bo e, zazwyczaj oglądam je przed monitorem, jest jedna osoba, także trochę to lepiej trafia, jak zauważyłem. E, myślę, że się nie obrazicie. E, kiedy występuje ten przerost prostaty? E, zauważ, że dopiero w wieku nie najmłodszym, różnie tam gdzieś pięćdziesiąt lat plus sześćdziesiąt. E, co się wtedy dzieje z testosteronem? No ten testosteron jest wtedy albo poniżej normy, albo bardzo nisko często u większości osób, yy, niziutko po prostu. Bardzo nisko yy, granicy normy albo nawet poniżej normy. Nie wtedy, kiedy ma się przykładowo dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat, kiedy ten testosteron jest wysoko. Tylko tyle, jak chodzi o przerost prostaty. Jak chodzi o wypadanie włosów, wiadomo tutaj jak yy, ktoś ma tendencje genetyczne, nie przeskoczymy. To jest tylko kwestia czasu, można opóźnić wypadanie włosów, tak czy siak one wypadną, czy bierzesz środki, czy nie bierzesz, i tak tak się stanie. Jest to po prostu genetyka. Ale czy faktycznie u osób nie mających tej tendencji genetycznej do wypadania włosów wypadną włosy?
Kolejny właśnie punkt do myślenia, kiedy faktycznie zaczynają wypadać włosy. U takich osób normalnych, przeciętnych, gdzie po prostu nie ma tendencji do wypadania włosów. Podkreślam to po raz kolejny. No właśnie gdzieś też w wieku, gdzie ten testosteron jest już nisko. Estradiol już zaczyna być no tutaj jednak trochę wyżej. Testosteron yy, niziutko, albo poniżej normy, albo właśnie ta najniższa granica, gdzieś w tych granicach zazwyczaj. Właśnie wtedy się dzieją właśnie takie rzeczy, gdzie są często e, zarzucane, że to jest przez testosteron. No właśnie często jest tak, że nie przez, testo-, nie przez testosteron, tylko właśnie przez jego brak. E, wiadomo, tutaj gdzieś tam przy tym przeroście prostaty, jak, jak to się na przykład, powracając do przerostu prostaty, e, jak e, przeciwdziała się? Podaje się małe ilości D H T. Właśnie, dlatego to jeszcze też tak napomnę. Dobra, teraz już e, to, co dla większej części osób się raczej przyda, bo myślę, że większość oglądających jeszcze nie stosuje, nie stosuje środków, ale mimo wszystko tutaj gdzieś coś tam zawsze mogę dać do myślenia. Dobra, liczenie kalorii. Dużo ludzi zabiera się po prostu za liczenie kalorii dla siebie. Są do tego aplikacje, ok, jak najbardziej one dobrze liczą, z tym, że przeciętny, tak zwany Kowalski, nie policzy sobie tak naprawdę tego, ile spala dokładnie w ciągu dnia. Podczas pracy, podczas treningu, podczas po prostu życia nie obliczy tego dokładnie. I często po prostu, mimo tego, że mamy te kalkulatory do liczenia kalorii, po prostu jest to źle policzone, nie ma efektów. Dlaczego? Bo najprostszy schemat, każdy, każdy by sobie mógł policzyć zapotrzebowanie kaloryczne u chłopów, <laughs> że tak powiem. U mężczyzn jest to dwadzieścia cztery kalorie na kilogram, u kobiet dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwie kalorie. Każdy mógłby sobie policzyć, bo to jest po prostu podstawowa przemiana materii, podstawowa, no, podstawowa przemiana materii. Po prostu potrze-, zapotrzebowanie kaloryczne na życie, nic więcej. Leżenie, mruganie, koniec. Później właśnie dodaje się mm, to, co spalamy, czyli po prostu podczas funkcjonowania, trening przykładowo, jeżeli jest jakiś sport, trening, praca, funkcjonowanie podczas dnia, musimy wiedzieć, ile spalamy kalorii, żeby obliczyć zero kaloryczne. Dopiero od tego zera kalorycznego mm, odejmujemy niedużo, czyli dwieście, sto, zależy kto jakie tam ma zapotrzebowanie. Eee, I co jeszcze jest ważne, wiadomo, jak chodzi o masę mięśniową, ona tutaj diametralnie nie wpływa na spalanie y, kalorii, ale U osoby, która ma trochę więcej tych mięśni minimalnie, będzie większe spalanie, nawet podczas chodzenia. Po prostu tak jest, mięsień potrzebuje po prostu więcej energii do tego, żeby funkcjonować przy każdej czynności. Tkanka tłuszczowa lub po prostu brak tej masy mięśniowej z automatu nie potrzebujemy aż tylu kalorii. Fakt faktem, nie jest to dużo, ale gdzieś jak to wszystko skumulujemy, gdzieś tam przeciętny Kowalski przykładowo chce sobie policzyć te zapotrzebowanie, nie uwzględnia takich rzeczy, właśnie nie wie dokładnie, ile spala podczas dnia w ogóle każdy ruch, ile, ile tam spala tych kalorii. Później wychodzą wianki, że deficyt kaloryczny jest na dzień dobry minus pięćset do tysiąca, bo już takie, takie rzeczy po prostu widziałem i to, to jest strzał w kolano. Dlatego, mimo że chcemy sobie sami obliczyć te zapotrzebowanie kaloryczne, nie jest to też takie hop siup łatwe i proste. Dlatego właśnie jest wywiad, jak chodzi o trenerów. Jest wywiad dokładny, jak wygląda ruch podczas dnia. Wiadomo, gdzieś tutaj z tej wagi, obwodów wizualnie mniej więcej, bo nawet profesjonalne wagi, które dają, dają po prostu obraz, ile mamy tkanki mięśniowej, ile kostnej, ile tłuszczowej, też nie są aż tak idealnie dokładne. Jest tam też spora, spora granica gdzieś tej, tej, tej tolerancji. Po prostu nie są dokładne tak idealnie. Dlatego, dlatego gdzieś to trzeba zawsze uwzględnić w wyliczaniu. I z tego powodu właśnie mimo wszystko, żeby obliczyć nawet te zero kaloryczne, potrzeba trochę więcej tej wiedzy, nie sam kalkulator czy aplikacja do liczenia kalorii, bo te aplikacje, no nie oszukujmy się, jedna jest lepsza, druga gorsza, u jednych wyjdzie zero kaloryczne na jednej aplikacji dwa tysiące, na drugiej aplikacji tysiąc sześćset, no bo sam to sprawdzałem, jest po prostu tragedia. Minimum tej wiedzy i tak trzeba mieć, żeby samemu obliczyć. Jeżeli jest z tym problem, piszesz do kogoś z zapytaniem, czy by pomógł po prostu obliczyć, bo samo zapotrzebowanie kaloryczne obliczyć, no to nie jest aż tak skomplikowane i myślę, że sporo osób znajdzie się, co po prostu pomoże, no, za, za, po prostu za nic, po prostu pomoże. Eee, dlatego, jeżeli chcesz samemu obliczyć to zapotrzebowanie kaloryczne, możesz jak najbardziej obliczyć, ale upewnij się jeszcze, czy jest dobrze to obliczone. Kolejna kwestia, makroskładniki, czyli węglowodany, tłuszcze, białka. Jeżeli nie masz jakichś przeciwwskazań zdrowotnych do tego, żeby jeść węglowodany, nie pakuj się w żadne keto. Po co ci to? Nie masz przeciwwskazań, twój organizm potrzebuje węglowodanów. Dla, chociażby nawet dla samej pracy mózgu. Mózg zużywa, tak się składa, najwięcej glukozy, skąd właśnie pozyskuje tą energię z węglowodanów ogólnie.
Jeżeli masz jakieś przeciwwskazania, to już inna kwestia. Jeżeli nie masz przeciwwskazań, wiadomo, u kobiet też nie można zejść za nisko z tłuszczami. Chodzi o równowagę hormonalną. U mężczyzn można zejść trochę niżej. Zazwyczaj, zazwyczaj, no praktycznie zawsze to się sprawdza, bo po prostu węglowodany są najprostszym paliwem. Tłuszcze pełnią inną, inną funkcję, białka wiadomo, to nie jest tylko budulec mięśnia. Białka są odpowiedzialne za regenerację praktycznie każdej komórki. Dlatego nie może być tego białka za mało też. Wiadomo, gdzieś jak będzie za dużo, też nie, nie będzie z tego benefitów większych. Te trzy gramy na kilogram masy ciała jest to górna granica, więcej, więcej mało u kogo po prostu się sprawdzi na plus. Um, chyba raczej wszystko powiedziałem na temat liczenia kalorii. Um, jeszcze chciałbym tylko dodać właśnie, że jeżeli liczysz, jeszcze raz chciałbym przypomnieć, jeżeli liczysz kalorie dla siebie, zapytaj się kogoś, trenera nawet, no po prostu za, za to, no, no nie oszukujmy się, większość trenerów nie weźmie nic. Powie ci tylko, czy będzie ok, czy nie, jeżeli opiszesz dokładnie, ile masz tego ruchu, tak dalej. Myślę, że raczej z czymś takim sporo trenerów pomoże za darmo. Powie, czy zapotrzebowanie kaloryczne jest dobrze obliczone, czy mimo wszystko jest tam sporo błędów. To samo jak chodzi o makro. Jeżeli po prostu podacie tam w gramach dziennie, ile jest węglowodanów, białek, tłuszczy, raczej uzyskacie odpowiedź, czy jest dobrze, czy nie jest dobrze. Raczej, raczej nie ma, rzadko się zdarza, żeby któryś tam trener kumaty, ogarnięty, z którymi tutaj na grupach się udzielają, którzy się na grupach udzielają, będą żądać jakichkolwiek pieniędzy. Na pewno nie. Nie są to takie złotówy. Także jak najbardziej działajcie, ale pamiętajcie o tym właśnie, że to zapotrzebowanie nie jest też tak hop siup do obliczenia. Myślę, że teraz już powiedziałem wszystko. Dzięki za oglądanie. W razie jakichś pytań, może tematów, piszcie w komentarzach. Rozważę w wolnej chwili. Myślę, że nagram jakiś materiał. Dzięki za oglądanie. Miłego dnia.